Chciałbym Wam teraz zaprezentować ćwiczenie dobrze znane, ale ciekawe, czy z odpowiednią techniką. Są to pompki w podporze przodem. Jest to ćwiczenie wielostawowe, które angażuje trójgłowy ramienia, mięśnie naramienne oraz przede wszystkim klatkę piersiową. Kładziemy się do przodu. Ważne jest, żeby linia nadgarstków była pod barkiem, tak? Czyli cofnij troszeczkę nadgarstki. Napięte pośladki oraz mięśnie brzucha, kolana proste. Schodzimy w dół w kontrolowany sposób, jak najbliżej zbliżając klatkę piersiową i głowę do podłogi. Ruch do góry odbywa się w sposób dynamiczny i energiczny, pamiętając o całym napięciu ciała, w szczególności na linii pośladków i brzucha. Jest to wspaniałe ćwiczenie podstawowe, które można wykonywać tak naprawdę wszędzie. Nie potrzeba sprzętu ani dużo miejsca. Można robić różne warianty z podniesionymi nogami, z innym ustawieniem dłoni. Pamiętajcie o tym, aby kontrolować odległość od lewej i prawej ręki względem środka klatki piersiowej, żeby nie nabawić się żadnej kontuzji ani w przyszłości dysproporcji mięśniowej. I to jest prawidłowa technika wykonywania ćwiczenia. Dziękuję bardzo.